Cześć widzowie, to jest mój już drugi filmik z Stumble Guys. Dziękuję, że zostawiliście 14 subskrypcji, bo to rozwija mój kanał i to mnie motywuje i będę o wiele chyba lepiej nagrywać. Dobra, to widzimy się w gierce. Dobra, jesteśmy już w gierce. A, zapomniałam o najważniejszej rzeczy, że musicie zostawić łapeczkę do góry i subskrypcję. Dobra. O nie, zepchnie nas to. O, przeszliśmy jakoś. To piękno tam. Dobra. A, to są skała, nie? Dobra. Jak chcecie więcej filmików z Stumble Guys albo Fall Guys, no to no, przegraliśmy. Teraz jakoś nam słabo wychodzi, ale okej. Dobra. Dobra, i jesteśmy już w gierce. I ja to czasami robię na luzie, bo teraz jest ona łatwa dla mnie mapka. Ła. Dobra. Bardzo dobrze. Nie. Czasami dobrze mi wychodzi. O nie, ale lagi. No dobra. O nie, lagi. No, przepraszam widzowie za takie lagi, ale mam słaby internet. Jak chcecie, żebym nagrała Fall Guys, no to zostawiajcie więcej tych wyświetleń, bo to rozwija mój bardzo kanał i mnie to bardzo cieszy. O nie, znowu przegraliśmy. No i takie lagi mi to dają. Dobra. Dobra, i jesteśmy już w gierce. Ej, teraz ją chyba graliśmy. Nie, nie teraz. O nie, teraz ją nie graliśmy. Jak pamiętacie, że w tamtym filmiku nie, no były trochę takie lagi, ale było o wiele lepiej.
Bo wtedy mnie tak nie wyrzucało. I ludzie mnie jeszcze wtedy... O, no widzicie? Jak to nie... Przepraszam, że zasłaniam kamerę, ale... Okej, już jesteśmy prawie. Już dwie osoby przeszły. Kurczę! Zaraz to wygramy, widzowie. Pozdrawiam każdą osobę, która mnie tu subskrybuje. Dobra, przeszliśmy. Tak się cieszę, że to jest mój drugi filmik z Stumble Guys, ale to zrobiła postać. Dobra, widzimy się zaraz w gierce. Dobra, już jesteśmy w gierce. Biegniemy. To jest chyba finał mój. Musimy biegnąć po wygraną. Po wygraną. To... A, dobra, nie ważne. A! Trudno jest z tymi śnieżkami wielkimi. O. Co jak ja mogę tak zrobić? O, zaczęłam kuli. Nie. 8 tylko osób mogło przyjść. Nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Muszę się spieszyć. O, dobra. Okej, już będziemy przy mecie. O nie, lecimy. O, dobra. Dobra, jesteśmy. Niemożliwe. Niemożliwe. Widzimy się w kolejnym. Widzimy się już teraz. O, to jest finał akurat. Akurat chyba. No tak, finał. Nie, to jest inny finał. Tak, finał to jest jednak. Dobra, jesteśmy. Prawie bym spadła. Widzowie, musimy to wygrać. Kto mnie subskrybuje, to zawsze wygrywa i ten, kto mnie teraz subskrybuje na tych filmikach, to bardzo dziękuję, bo ich wtedy pozdrawiam.
Nie przeszliśmy. Widzimy się. Jesteśmy już. No to widzimy się w kolejnej gierce. Dobra, już jesteśmy w gierce. No to zaczynamy. Lecimy z koksem. Zaraz chyba będziemy kończyć, ale nie wiem. Jak chcecie, żebym wymyśliła jakieś sobie przywitanie, no to zostawcie łapeczkę do góry. Bo na pewno może kiedyś sobie wymyślę przywitanie jakieś. Ale na pewno tak. Albo nie wiem. Może nawet się tak nie zdarzyć i będę po prostu mówić. Dobra, i wygraliśmy. I czekamy i no, zaraz przejdzie dużo, zaraz przejdą osoby i będziemy się widzieć w kolejnej rundzie. Dobra, popatrzcie, jak odpadają osoby. Już 16 osób wypadło. Dobra, o, to jest ta mapka. Jak chcecie inne mapki, o nie, zginęliśmy. No to do zobaczenia, pa!